Jest pięknie, 19 lutego. Siedzimy przy ognisku. Żyć nie umierać. No. No to kuj. O, wow! <laughs> Coś rośnie w Afryce. W Zimbabwe i Mozambik.
Mozambik.
Już byliśmy przy gigantycznej paprotce, ale jeszcze nie byliśmy tam.
To, że takie twardawe.
A no. Ojku.
A zobacz tu.
No, niezłe bulwy.
Ból takiego.
I tu jeszcze takie kwiaty. Kawał zielska.
Nie, to jest piękne. Zobacz, jakie to śliczne.
No.
Natura to jest tak. Nie, tak.
Jesteśmy w dżungli. Gdzie ty idziesz? A, nie opuszczaj mnie.
Nie, tak sobie idzie, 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 idzie. Mietek jest w Afryce. <laughs> A kuku! <laughs> Jakie drzewko cudowne.
A tutaj widzimy jakąś jaskinię, zaraz do niej wejdziemy. Nie żartuję, to jest kawałek drzewa tylko. <laughs> Nie mam pojęcia.
O, no. Dzwoneczki.
Tylko tym razem wysoko. Nie można dosięgnąć. Jakie liany. No. To jest duże.
To nie jest moja woda. Ja tylko podlałam kwiat. <laughs> W takim wielkim drzewie siedzimy. Nie, tak tam właśnie, tam właśnie.
W tym hotelu jest też sauna. Idzie się tutaj.
Dochodzi się tutaj. I gdzie ta sauna? Tylko tu można jeszcze wejść. Czy to jest sauna? I gdzie jest ostrość?
I tam jest reszta i Mietek i jadą sobie.
Szybko wskakujemy do kolejki.
Kwiatki. Cudowne. I słowa do nieba.
Kolejny dzień wakacjowania. Jest piękna pogoda.
No woda?
I wymyśliliśmy zajęcie właśnie takie. I tak, no i to wszystko <laughs> chyba na dziś. Tutaj mamy prezenty, tylko nie wiem, jak zarwa się jakiś prezent dla Lusi. Trochę wysoko są. Tutaj właśnie widzimy naszą przyszłość.
Ja, ale ja ci jeszcze nie powiedziałam, że z daleka widzieliśmy takie, mówię, o Mietek, zobacz, ściana z kwiatów, musimy to nagrać. No to on wziął kamerę i nagrywał. A dlaczego ja kocham to wszystko ciężkie?
To ja nagrywam. Bo lubisz.
Nieprawda. Jaki kobietą jest?
Jakiś duży owoc. I to kolejny.
Nie wiem, coś mi się stało z aparatem, coś tak obraz ściemnił, nie mogę. Nic nie mogę naprawić.
A tam w chmurach jest gdzieś wulkan.
14 dagars stressresa, bara en flygbiljett.
Jesteśmy za darmo w Loro Parku i nagrywamy sobie papugi. I gówno widać.
<laughs> Gówno widać.
Ale czasami przelatują.
Jakaś tam leciała.
Tak. I tu mamy wejście do Loro Parku. I wejście do Loro Parku.
Kto te słonie zamienił w krzaki? Cała rodzina. Ale drzewo. Chyba takie w Afryce rosną.
Nieźle.
Dmuchawce, latawce, wiatr.
Raj kaktusów.
O kurka. Rzeczywiście.
Widzisz go?
Widzę, mam go w środku kadru. Teraz zmniejszam.
Piknie. Jaki chudy Mietek. Zobacz.
Wypoczywamy sobie między skałami, chronimy się przed wiatrem tutaj.
Jakie szczurki.
Jak... Tak. Dokładnie. Okazuje się, że koguty też tutaj mieszkają. Milusia zasłania, ale widzę tutaj teraz wyraźnie. O, o, o. Dzień dobry.
Cześć, koguciku.
Zapraszamy cię na obiad na rosół.
No kogut tutaj. On spierdolił z rosołu.
O, jaki koguciarski kogut. Teraz go widzę dobrze.
On komuś dał dyla, mówię ci. Ko, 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 ko.
Bierzemy go, Kiluś będzie miał przyjaciela. Będą się razem bawić.
Jak on spierdolił kogut, nie wierzę. A jaki ty gołąbek fajnie leży. O nie, nie nagramy na szczurki.
No, widzieliśmy przed chwilą jaszczurkę i zniknęła gdzieś. One tak szybko biegają.
A to są te. Zobacz, co to jest, Mietek. Patrz.
Kokos.
Kokos.